Jest wtorek, a siódma rano, idę teraz na autobus i e, dzisiaj generalnie mam swoje drugie w życiu zawody e, w tracku, w tracku, tracku, nie wiem <laughs> nawet, jak już to mówić. E, biegnę w trzech konkurencjach. O, nie powiem wam, jestem trochę nerwowa, ale zobaczymy, mam nadzieję, że jakoś to pójdzie. E, teraz mam normalnie lekcję.
Clearview and Nelly no show.
You shouldn't do things, to be honest. Uh, said we start to get this reputation as being kind of.
A więc skończyłam lekcję i jedziemy teraz na zawody z tracku. A więc dzisiaj biegłam najpierw osiemset metrów w sztafecie, potem milę i potem osiemset metrów jakby takiego wyścigu ogólnego. I jestem całkiem zadowolona, co prawda sztafetę mogłam zrobić lepiej, bo potem miałam w mili lepszy czas niż w osiemset metrów, więc no mogłam sobie dać więcej, ale muszę się tego jeszcze nauczyć. Dopiero zaczęłam w zasadzie biegać, a szczególnie na zawodach, także e, uważam, że raczej było dość w porządku. Generalnie jest już prawie dwudziesta i jestem jeszcze tutaj, więc nie będę pewnie w domu przed dziewiątą, dziesiątą, e, a mam jutro dwa egzaminy śródroczne z dwóch przedmiotów, na które nie otworzyłam jeszcze nic, więc życzcie mi powodzenia. Patrzcie, już się nawet ciemno zrobiło. Dzień dobry, mamy środę rano. Ja już się ogarnęłam, wychodzę dosłownie ze trzy minuty do szkoły. I dzisiaj mam midterms, o których wczoraj wspominałam, ale wróciłam w ogóle dość późno wieczorem, wczoraj po micie. Byłam w domu przed dziesiątą, więc poszłam się potem już tylko wykąpać i e, poszłam spać jakoś w sumie o dwunastej, ale um, nie uczyłam się nic. Będziemy się dzisiaj dobrze bawić generalnie. <laughs> Ale wiecie, też jakby mi te oceny tak w zasadzie nie są na nic potrzebne, więc um, dopóki zdaję, to nie bardzo jakby nawet mnie to obchodzi, co dostaję. Ale w ogóle wczoraj była strasznie śmieszna sytuacja, ponieważ, uwaga, uwaga, miała, mamy tu coś takiego jak vocabulary test na angielskim, biorę uh, English Free, więc to są zasady sophomores i juniors, czyli druga i trzecia klasa liceum, no to ludzie mniej więcej w moim wieku. Uh, I Mieliśmy to vocabulary test, o którym kompletnie zapomniałam. Po prostu przyszłam i nauczycielka mówi, że to piszemy. I takie upsi, bo wyleciało mi to jakoś z głowy. E, ale <laughs> dostałam najlepszą ocenę w całej klasie, jako osoba nawet nie mówiąca tak dobrze po angielsku. Więc dla tych, którzy zastanawiają się, jak wygląda tu poziom edukacji, macie odpowiedź. E, Był to test ze słownictwa w języku angielskim, e, z którego osoba z zagranicy dostała najlepszą ocenę w klasie.
You have to make wait wait.
Focus.
You have to make um. You have also to make an ad for me to add me on Snapchat because I want to have like flames like Hannah. Okay, Hannah gets all the flames.
Okay.
I want to make flames too to make up her Snap score.
<laughs> Okay. Okay, let's go. Now Polish.
Okay.
I have to transfer, because then I'm gonna mix it up. Okay. A napisałam właśnie midterm z hiszpańskiego i mam hundred, sto. sto procent. I mój nauczyciel powiedział, że mnie nienawidzi z tego powodu, ale tak, teraz jesteśmy z Lin. A Snapchat Lin pojawi się tutaj, bo jak kazała zrobić sobie shoutout. Przyniosła jakby takie ciasteczka, wiecie, to są takie świąteczne, które się e, kupuje w okresie świątecznym. One są jakby z przyprawami, z cynamonem i mamy ucztę teraz na historii, bo w sumie nic się tu nie dzieje. Lin, do you wanna say something?
Um yes. I think y'all should say that Nela should made a vlog in English.
Yeah, to your request. Okay, so cheers.
My baby. I think I should eat more of them.
Okay. Mm-hmm. Do you appreciate them?
Yes, a lot. Like, they're so good.
Okay. Dia, how do you like track?
I fucking hate it. Fuck me in the ass.
Pobiegane. E, dzisiaj było akurat dość łatwo. E, zrobiliśmy tylko kilka kółek, bo jutro są jakieś zawody, ale na szczęście ja nie idę, a Dia też nie idzie, także chillera. W ogóle nie wiem dlaczego, ale jutro jest wolne, także dzisiaj ogólnie jest czwartek i weekend się zaczyna. Um, jest już osiemnasta dziesięć, wróciłam przed chwilą do domu. Dzisiaj mieliśmy krótszy trening, bo e, tylko półtorej godziny i w sumie nie mam już e, za bardzo nic do roboty. Muszę jeszcze dokończyć e, jeden z moich e, midterm exams, ale to potem. I teraz w ogóle zaczęłam jakiś czas temu e, oglądać drugi raz Breaking Bad i jestem aktualnie na drugim sezonie, dziesiąty odcinek i jakby no to jest klasyk. Jeżeli tego nie widzieliście, to naprawdę, naprawdę polecam.
A więc spotkałam się znowu z Lin, a jest piątek, tak jak mówiłam wczoraj, nie poszliśmy do szkoły. Jesteśmy w Starbucksie, typowa white girl activity. <laughs> Um, ale w sumie nie wiem, jakby jest taki dzień, że nie wiadomo za bardzo co robić, więc poszłyśmy do centrum handlowego i dopiero tu przyszłyśmy.
Fry.
E, teraz mamy jedzenie. Ja mam takie pretzel bites, które miałam już kiedyś na odcinku z Leną. Lin ma frytki.
I got fries. Oh my god.
This is my love quote.
Yeah, that's your love quote. You're not.
Pick a page between one and two hundred four.
Um, seventeen.
seventeen. Okay. You are so afraid of my voice. I decided to be afraid of it too. <laughs> That describes your life.
Okay. Thank you. It does. Okay, thirteen till two hundred forty-eight.
Uh, a hundred fourteen.
hundred fourteen?
thirteen.
thirteen. You always have your thirteen.
Yeah, 'cause it's my favorite number.
Like thirteen. thirteen can be a luck, lucky number and a like curse number, right?
Yeah.
Oh, here.
For me, it's lucky one.
And here you are, living despite it all.
<laughs> For real though.
<laughs> Look at it. It looks pretty though.
Yeah, I like it.
Oh my god. It's too much for my heart.
Um, Generalnie jest już niedziela i e, ten vlog to jest jeden wielki bałagan, proszę wybaczcie. E, po prostu zaczęłam to nagrywać, potem trochę zapomniałam, potem czasami się przypomniało, czasami nie. Jeszcze taki update odnośnie ostatniego odcinka, a w którym mówiłam o znajomościach w Stanach i uwaga, uwaga, nikt nie uwierzy, co się stało. Ale poznałam e, takie dziewczyny w mojej klasie angielskiego i wyszłam wczoraj z nimi poza szkołą. Byliśmy na lodach, jeździłyśmy po mieście e, i było naprawdę bardzo fajnie, więc em, cofam to, że <laughs> nie poznałam tu żadnych znajomych takich bliższych, bo myślę, że akurat ta relacja ma nawet potencjał. Um, ale tak, jakby na ten moment chyba zakończę ten vlog i dziękuję za obejrzenie.